Bardzo serdecznie dziękuję. Chciałem Państwa wszystkich przede wszystkim bardzo przywitać. Dla nas w Polsce dzisiaj mamy ostatni dzień roku szkolnego i tak naprawdę początek wakacji. Tym bardziej jestem niezwykle rad, że udało nam się tutaj spotkać, że zechcieliście Państwo przyjechać tutaj do Warszawy na zaproszenie Fundacji New Direction i Stowarzyszenia About Polska. Bardzo cieszę się, że zgromadziliśmy się dzisiaj tak licznie. Przede wszystkim chciałbym bardzo serdecznie przywitać pana premiera Mateusza Morawieckiego, przewodniczącego EKR-u. Witamy serdecznie, panie premierze. Ze szczególną radością witam także naszych gości z zagranicy, oczywiście Fundację New Direction i wszystkich panelistów zaproszonych przez Fundację New Direction. Będziecie Państwo przedstawiani przed poszczególnymi panelami, ale już teraz bardzo serdecznie Państwa witam. I am very honored that you positively answered on our invitation, on the invitation of About Polska and New Direction Foundation. Thank you very much for being here. And I hope that our discussion will be very fruitful thanks to your attendance to this conference. Thank you very much. Szanowni Państwo, tak zastanawiałem się, w jaki sposób nawiązać do tematyki bezpieczeństwa, na jakie akcenty, na jakie szczególne sprawy zwrócić uwagę i tak się akurat złożyło, że wpadła mi w ręce, jak to czasami bywa, książka Pawła Jasienicy, ostatnia z rodu, zupełnie wydawałoby się niezwiązana z tematyką bezpieczeństwa, niezwiązana z tym, o czym dzisiaj mamy mówić, o współczesnych wyzwaniach geopolitycznych, by się wydawało, prawda? A tam mowa o tym, co działo się w XVI wieku. Trochę mówię o tym w sposób skrępowany, bo siedzi w pierwszym rzędzie historyk, pan premier Mateusz Morawiecki, który być może skrytykuje mnie za te poglądy, które za chwilę zaprezentuję, a być może nie, ale jak Państwo być może wiedzą, Jasienica bardzo krytycznie zresztą oceniał politykę Jagiellonów, zwłaszcza jej aspekt wschodni, ale jest tam taki szczególnie bardzo ważny wątek, który moim zdaniem stanowi taką ciekawą analogię do dzisiejszych czasów, do współczesności. Otóż, proszę Państwa, moment, kiedy Zygmunt August decyduje się wbrew opinii, wbrew radzie swojej matki na związek z Barbarą Radziwiłłówną, kiedy ojciec jego nalega na bliską relację z Habsburgami w sposób taki bezwolny, mało aktywny, pozytywnie niezwykle reaguje na oczekiwania Habsburgów, niekoniecznie mając na uwadze to, co powinno być rzeczywistym interesem państwa, kierując się jakimiś względami w tym zakresie dynastycznymi. Nie podejmuje Zygmunt Stary istotnych decyzji dla państwa polskiego, decyzji strategicznych, a jednocześnie jego syn zakochany, skupiony na sprawach życia codziennego, bawi w Wielkim Księstwie Litewskim, jeździ na polowania, trwoni publiczny majątek, a prowadzenie spraw państwowych przekazuje po części magnaterii, rodom zwłaszcza Radziwiłłów, a po części po prostu urzędnikom państwowym, którzy kierując się swoimi umiejętnościami, ale także różnymi interesami te sprawy państwa prowadzili. To kiedy czytam tę książkę i ten opis ówczesnej sytuacji, to aż, proszę Państwa, narzuca się takie pytanie, dlaczego nie wykorzystano wielu szans, które przed Polską stały? Dlaczego nie wykorzystano wielu możliwości, potencjału, nie podjęto ważnych decyzji, które mogły Polskę wprowadzić na drogę dalszego rozwoju, bezpieczeństwa, na drogę pomyślności, które mogły zapobiec temu, co wiele lat, wiele set lat później tak naprawdę się stało, ale miało jakieś swoje konsekwencje także w polityce ówczesnych czasów. I ta analogia do tego, co dzieje się w tej chwili w Polsce, gdzie właśnie powinny być podejmowane kluczowe decyzje, powinny być podejmowane kluczowe inwestycje, gdzie ten temat bezpieczeństwa powinien ponad podziałami być dyskutowany, ale także wypracowywane konkretne decyzje, konkretne przedsięwzięcia. No, mamy wrażenie, że jest trochę tak w przypadku niektórych jak z Zygmuntem Starym, który już nie ma siły na podejmowanie decyzji, tak jakby mu się nie chciało, albo jak w przypadku Zygmunta Augusta, no lepiej polować, lepiej trwonić budżet państwa, lepiej zajmować się Barbarą Radziwiłłówną niż sprawami, które powinny być dla każdego odpowiedzialnego męża stanu w danym momencie najważniejsze. I dzisiaj, proszę Państwa, chciałbym, żebyśmy właśnie przez te kilka godzin skupili się na polskim bezpieczeństwie, na bezpieczeństwie Europy w obliczu współczesnych wyzwań geopolitycznych, żebyśmy podjęli te najważniejsze tematy i zastanowili się po pierwsze, jakie zagrożenia są przed nami, żebyśmy oczywiście te tematy pogłębili, wyszli poza te schematy, takie proste schematy, w których funkcjonujemy na co dzień i w końcu poszukali rozwiązań, jak tych zagrożeń uniknąć. I wierzę głęboko, że nasi paneliści nie tylko podejmą się tego zadania, ale także zrealizują je w sposób bardzo dla nas ciekawy i w sposób taki, który pozwoli nam później wdrażać konkretne pomysły nam, politykom w parlamencie, państwu w państwa miejsc w samorządach, miejscach pracy, właśnie tam, gdzie jesteście. Witam Państwa jeszcze raz wszystkich bardzo serdecznie, według Państwa godności, zaszczytów. Cieszę się, że Państwo jesteście razem z nami i życzę Państwu owocnej dyskusji, owocnej konferencji. Dziękuję bardzo.